Siema wszystkim, tutaj Fewi i dzisiaj zacznę mój nowy let's play Half-Life 2 Deathmatch, rzecz jasna. No bo do zwykłej dwójki nie ma deathmatcha. Dobra. Tak, jest to pierwszy odcinek, jak widzicie. Planuję jakieś 5-6 odcinków, może nawet i nie więcej. No, słyszących, dobra. I tak, no, sami wiecie pewnie, co będzie. Będę przedstawiał tryby, jakie są, jak się na tym takich trybach różnych gra. No i ogólnie to, co w CS-ie było. No. Tak, jest 27, jakiś do 30, nie będzie 3. Nagram dwa tryby, dlatego że szkoda mi czasu na te dwa oddzielnie. I tak, od razu już mówię, że pierwszym trybem... O kurde, nie. Pierwszym trybem będzie oczywiście to, na czym został zbudowana ta gra, czyli Deathmatch, a cóż by innego. Trzy osoby nie. Czekajcie, niech będzie Runow. Kurde, nie, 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 nie. Nie. Nie, dobra. Runów, jakiś runów taki, żeby było dużo graczy. Żal, nie ma. Ludzie teraz nie stawiają serwerów na zwykłym deathmatchu. A dobra, już niech będzie tych trzech graczy. I tak, planuję nagrać chyba z 5 minut deathmatcha, później przejdziemy do... A to zaraz zobaczycie. Znaczy, pewnie i tak już wiecie po tytule filmu co. Dobra, będzie to tryb Fishing. Już pewnie na pewno domyślacie się, co to już jest, już pewnie wszystko wiecie, ale to jest trochę taki inny Fishing. Trochę. No trochę inny. Ale to więcej o tym powiem, jak przyjdzie na to pora. A na razie zwykły deathmatch. I powróciliśmy. Tak jak od razu już widzicie, grafika z normalnego Half-Life'a. Lol. Musi tunąć chyba. Uj. Nie, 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 nie. No jakieś dziwne sterowanie jest tutaj, czy co? No jakie lagi mam. Tyle pinga. Znaczy, kurde, nie. Jak widzicie, już mnie totalny nieogar ogarnął. To dlatego, że ja zawsze muszę się rozgrzać.
Kurde. Nie, dawno nie grałem w Deathmatcha. Jeszcze mało. To jest taki deathmatch, o kurde, myślałem, że to jest drużynowy deathmatch. No to trzeba nawalać w tych, co są. Kurde, nie, nie udało mi się. Chło! Koks! Udało mi się w końcu, chociaż... Kurde. No to czekajcie, trochę tu sobie przecupnę. W tej wersji jest, no trochę inna wersja taka. Są dodane dwie nowe bronie, między innymi ta pałka i jeszcze taka mina, którą zobaczycie później. Sorry, ale nie ogar jestem, bo ja zawsze grałem na drużynowych deathmatchach, a... No właśnie. Wiecie co, może nie patrzcie za bardzo na moją grę, bo ja kiedyś byłem w miarę dobry w to, ale... No... To jest moja ulubiona mapka, żeby nie było. I. Nie zginął gnój. Tu mamy. Ach, jeszcze 2 minutki. Deathmatcha nie ma za bardzo co opisywać, tylko pokażę wam, jak to wygląda i z czym to się je. Cóż, jeżeli chodzi o deathmatcha w tej Productions, no to jest taki według mnie słaby. Cóż, deathmatch składa się z futurystycznych broni, a tutaj brak jest takiej właśnie broni. O. I teraz to będę wymiatał. Zginąłem, ale kurde, fraga brak. Jeszcze chwilka.
Nie wiem, czy mówiłem, ale już wszystkie tryby nagrywam na spontana. To znaczy, że no, według mnie, to znaczy, że no, na szybko. Oj. Taki właśnie to był ten slam. Brawo. A specjalną taką właściwością tej mapy jest to, że można rzucić taką atomówkę, tak jakby. O. Wtedy się ogłasza alarm i no, trzeba udać się szybko do schronu, bo jak nie, to macie deda od gry. Tak wygląda ten slam. Slam można rzucić na podłogę albo przylepić do ściany. Teraz jest tryb rzucania, a teraz jest tryb przyklejania. No dobra, powinniśmy kończyć, ale jeszcze wam pokażę, co się stanie. Pewnie zaraz tu ktoś przyjdzie. Dobra. Nie zdążyłem. No ale deathmatch trwa jeszcze, nie? Można powiedzieć, że ludzie się cieszą jeszcze. I kapsuły, znaczy to ja to wolę nazywać atomówki. I dead, totalny. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tryb Deathmatch. Teraz przechodzimy do trybu Fishing. O ile jeszcze serwer mam. Na ulubionych mam. Jest. Mam. Tryb Fishing jest mniej znany, jeżeli chodzi o to. Ale jest. I można grać w niego. Robię przerwę, bo musi mi się ściągnąć mapka, szkoda. No i wróciłem, jak widzicie, Rusków co
English.
Не нуб.
niemiara.
Ты помнишь меня?
W ogóle dlatego, że to jest ruski serwer, dlatego wyłączymy ich.
Не нуб.
Oni nam nie są potrzebni. I co? I widzimy tutaj jakąś dziwną mapę. Ja ją znam, tylko że jej nie miałem wcześniej. Lol. Czekajcie, kliknę sobie.
Okej. I tak, fishing polega na tym, że na mapie są umieszczone tak jakby... To ma imitować wędkę. Tak. Przynętą tutaj nie jest żaden robak ani nic, tylko arbuz, który przyczepia się do wędki. I tak, chwytamy Gravity Gunem taką pseudowędkę. Kurde. Dajemy nad wodę. No i co? Czekamy, aż coś tam się wyłowi. Liczę tak, zawsze liczę do... O kurde. I właśnie musicie uważać na takich debili w tym trybie, bo sobie wejdą pod wędkę i co? I chwytają w twoje itemy, które ty złapiesz. Dlatego nie, ja mam takich w dupie. Niektóre mapki mają jeszcze łodzie, żeby już tutaj się zabawić już naprawdę tak jak prawdziwy wędkarz. Czyli wziąć sobie łódkę, pojechać, płynąć na środek jeziora i wtedy łowić. O! Czasami można wyłowić zwierzę. Najczęściej to się właśnie trafia jakaś broń, ale może być też zwierzę. Tutaj widzicie, mam Antliona, tak on się tam zwie. Zabiję go. Zdychaj marnie. Już trochę przycina. Nie powiem, że Fraps robi swoje, bo robi. A i wiecie co? Rada dla was. Nie trzymajcie tak nisko tego arbuza. Znaczy tak, no nisko. Tylko tak, żebyście w miarę jakoś coś tam widzieli, że coś tego arbuza, że coś może jest. Czekamy, co tam się wyłowi. Usuwamy następną mapkę. A niech będzie ta. Jest coś? No ktoś nie czai się tutaj. Nie. A na takich trybach mamy tylko Gravity Guna, bo do tego jest tylko Gravity Gun potrzebny. Tak, jak już skoro łowimy sobie. Kurde, nie ma nic. Trzeba się tutaj przenieść. Jeżeli chodzi o następne tryby. No i proszę, pewnie jakiś debil, o, ja sobie... Zobaczymy. Łowię sobie.
Dobra, jeżeli chodzi o następne tryby. Następnym trybem jest tryb kooperacji. Czy właściwie takiej pseudo-kooperacji, ale kooperacja jest. I tryb, no właśnie, nie wiem, jak się nazywa ten tryb, ale nazwijmy go trybem zagadkowym, bo jest to, ten tryb wyróżnia się tym, że jest mapa, na której jest przynajmniej 10 zagadek i trzeba, czy zagadek, no takich łamigłówek i w ogóle takich itp. I trzeba je przejść, żeby odblokować jakiś następny level, czy następny, żeby taki ostateczny i wtedy jest zmiana mapy. A jeżeli chodzi o jeszcze następne tryby, no to chyba już nie ma następnych trybów, jeżeli dobrze wiem. Czekajcie, może jest? A, jest tryb RP, ale po pierwsze nie umiem w niego grać za dobrze. To po pierwsze. Czekajcie, zaraz to rozwalimy. Nie umiem w niego grać za dobrze, no i nie różni się niczym od trybów RP, od chyba innych gier. Oprócz tego, że trochę inna mechanika jest tych skryptów. No, wyłów coś. No, <coughs> cóż, jeszcze następnym trybem... Chyba nie ma już następnych trybów. <coughs> A niektórzy może zauważyli, czy, nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Niektórzy zauważyli, że zaczynam wrzucać filmy w jakości HD. Czego? Bo ponieważ staram się o partnera YouTube. No i cóż. Już mamy jednego debila. No i cóż, no i podobno tam jakoś też filmów ma jakieś znaczenie. No i następna mapka. Może będzie lepsza. No i tak, tutaj powinna być gra, ale niestety coś się stało z tamtym serwerem.
Przerwa.
Chciałem znaleźć inny, ale ten coś tam długo ściąga. Nie chce mi się tego robić, ale ogólnie pokazałem wam i tryby. Że tryb, no tryb fishingu. Mniej więcej wiecie, co to jest. No i dobra. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie. Teraz chyba zrobię dwa filmy pod rząd, bo mi się tak chce. Ale dwa pod rząd nie dam, dam później. No dobra, to was nie interesuje. Wiem, następny odcinek będzie po tym jakieś kilka dni może.
No i dobra, teraz ostatecznie komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do kolejnego odcinka.